Zakład? Stówa.
100 złotych.
Tak, kurwa. 100 polskich złotych.
A na co to komu?
Stary, dawaj. Wytrzymasz 3 sekundy, uciekniesz, kasa i tak twoja.
Może pominiemy gadkę szmatkę i od razu pójdziemy do mnie. To chyba nie było najlepsze, co mogłem powiedzieć.
Też mi się tak wydaje.
Dzisiaj nie mogę. Może sobota?
Nie ma soboty, leci tylko techno.
No to sobota. Będzie grubo.
Stary, ta laska z ławeczki tutaj jest. Już zapomniała, że zjebałeś sprawę. Rozgrzałem ci drugą bazę. Bułeczka czeka na piekarza.
Stary, ja tu mam całą piekarnię. Żebyś widział, co tu się dzieje.
Jak wolisz,
Kurwa. Dzisiaj nie dam rady. Mam zapierdol w pracy. Jutro to za wcześnie. W czwartek może się wyrobię. Zresztą zadzwonię do ciebie. Aż tak ci gorąco?
Wiesz co, jestem trochę wczorajszy. Ale przyznaj, żałujesz, że cię wczoraj nie było, co nie, bambusie?
Nie, ja w przeciwieństwie do ciebie nie lubię być na fazie.
Aż tak źle to nie jest. Ale to twoja dupeczka z ławeczki. Wszedłem w nią jak w masło. O, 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 o.
Okej, wystarczy.
Wiesz co, gdybyś wczoraj był ze mną, może pozwoliłbym ci wejść tylnymi drzwiami. Przynajmniej przekonałbym się, czy rzeczywiście jesteś takim asem.
Aha, jeden z twoich asów?
Za bardzo dopasiona fura. Ale kto bogatemu zabroni?
Może lepiej nie bierz broni.
Zawsze biorę broń ze sobą.
Jebany kowboj. Coś ty kurwa zrobił?
Kurwa, mogli się dłużej pierdolić z tymi papierami. Miałeś kiedyś komisję?
Może lepiej nie bierz broni.
Zawsze biorę broń ze sobą.
Może lepiej nie bierz broni. Może lepiej nie bierz broni.
Ja już jestem w drodze.
Zapomnij tak.
Wiem. Jutro skaczemy? Będę na 16. Imprezujemy dziś?
Jedź, kurwa!